Wow, kolejny dzień, witam bardzo serdecznie was w odcinku z ekipy w Minecraft. No i dzisiaj e, oczywiście nas Pinki przywita ładnym uśmieszkiem. Nie wiem, czemu ona tak się zapatrzyła na to. Może chce się uczyć trochę o plan y, planetologii. To chyba tak się mówi. Nie wiem. Co nie, Pinki? O, nawet pomachała główką, że tak. No to subcio. Wow, mam dla was zmontowany odcinek, więc wam wrzucę. A ja polecę, polecę zobaczyć, co z ekipą. Oczywiście Pinki zostawić tutaj światełko, tutaj i tutaj. No i wszystko działa z tym czołgiem, będę musiał go w końcu dokończyć. Czy tutaj mi się świeci światło? Tak, i jeszcze woda jest odkręcona. Ajajaj. Pod ostatnimi dwoma odcinkami wbiliśmy dwadzieścia trzy tysiące łapek w górę, więc dwadzieścia trzy tysiące dolców będę miał, więc bardzo dziękuję, będę mógł Pinki w końcu coś ładnego kupić. A wy nie zapomnijcie, że jedna łapka w górę to oczywiście jest jeden dolar na serwerze, więc zostawcie, pobijemy rekord, może siedemnastu tysięcy łapek w górę, osiemnastu. O, cześć Szymek! Hejka, hejka.
E, cześć, cześć, dlaczego su... E, nie ma rybki, jesteśmy sami w chacie.
Co?
No i kompletnie nie wiem, do czego służy mąka.
No.
Mm, dobra, nieważne.
Ja słyszałem, że można z tego ulepić coś.
No właśnie, stary. Mar mega dziwne, ale mam dla ciebie kanapkę, jak coś zrobiłem ci.
O!
Więc e, trzymaj tutaj ładną kanapeczkę.
Dziękuję.
No więc kurczę, no sporo rzeczy jest do zrobienia dzisiaj, stary, chyba.
No niestety, ja sobie tutaj wezmę. Hmm, kanapeczkę zjem sobie tutaj.
Czek... Ej.
Co? Co jest?
Jakieś listy ktoś położył przed tym.
Listy? Może od fanów?
Dwa listy jakieś, stary.
A co jest na nich napisane? Bo ja i tak czytać nie potrafię.
Czekaj, jeden jest dla ciebie.
O.
A, dodaj mi to, dodaj, przeczytam też twój.
A no no.
Czekaj, bo one są od tego samego.
Hmm, to może jeden fan wysłał.
Ministerstwo spra... Nie, to nie jest, to jest jakieś ministerstwo, stare.
Co?
Coś mega. Y, wezwanie na obowiązkową... Oj, czekaj, bo na kanapkę mi się.
<laughs>
<laughs> Na tę obowiązkową służbę wojskową. Na dwudniową... Co?
Co? Czy...
Jakaś służba wojskowa, stary.
Ale Szymek, przecież oni tam...
Do wojska mamy iść?
Co? Ja do wojska?
Ja jestem za młody, żeby umierać!
Ja też! Przecież tam nas będą bić!
Stary. Nie no, pewnie to jest, stary, jakaś wojna się szykuje.
O.
No właśnie, nie wiadomo. Y, ale nie, to jednak poligon. Y, to y, nie, to jednak będziemy żyć.
Aha.
Y, to y, trzeba pojechać.
Dobra.
I to jest na dzisiaj wezwanie, stary.
Dzisiaj? Ale przecież ja jeszcze Pinki jedzonka nie dałem.
Ja cię kręcę, stary, no to nie wiem, no musimy szybko. To słuchaj, słuchaj, ja mam tutaj marcheweczkę, to ja szybko zrobię.
Okej.
Czekaj, czekaj, czekaj. Pokroję, pokroję. Dobra, wsiup, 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 wsiup. Tutaj też kolejna. Dobra, trzymaj.
Okej.
Trzymaj, trzymaj marcheweczki dla Pinki, co by daje. Przygotuję nam jeszcze trochę kanapeczek więcej.
Dobra, szybko lecę. Dobra, okej.
I śmigamy, stary, jak najszybciej.
Dobra, nie ma problemu, czekaj. Pinki, nie uwierzysz, co się stało. Proszę, tutaj jedzonko dla ciebie. Nie uwierzysz, co się stało. Jedziemy na poligon, będę musiał ciebie zostawić. Tutaj ci zostawię trochę marcheweczek tutaj, więc możesz sobie zjeść. A ja lecę. I, i pamiętaj, nie załatwiaj się tutaj, na, ani na łóżku, bo będzie źle z tobą.
Tutaj uważaj na siebie, pilnuj domu i jak będzie ktoś zły, to szczekaj, to znaczy chrumkaj. Szymek, dobra, dałem już jej jedzonko, jesteś?
Jestem, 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 stary.
Dobra.
Musimy śmigać tam jak najszybciej, stary. I chyba najlepiej pieszo tam iść, niestety.
No wiem właśnie. Wiesz, a, a co ze strojami?
No.
Powiedzieli coś o strojach?
Yy, nie mam napisane, więc pewnie tam dostaniemy, stary.
A, dobra, okej.
No, no. Ale masakra, kurde.
Ja, a daleko to jest?
No, jest niby mapa tutaj jakaś napisana, ale no trochę... Trochę nam to zajmie, ale pewnie w ciągu dwudziestu minut będziemy tam, bo to nie jest aż tak daleko, stary, to jest w mieście, wiesz?
A, no to, to, to fajnie.
No. No właśnie.
Tylko że dwa dni bez domu, bez, bez Pinki.
Ja już zadzwoniłem, stary, do firmy ochroniarskiej, żeby pilnowała nam domem, więc to jest wszystko okej. Już nam nikt nie napadnie raczej na dom, wiesz?
A, no, to fajnie by było.
Dobra, to lecimy, stary.
No, trzeba tam lecieć. <gasps> Szymek! To chyba jest ten adres.
O, to tutaj?
Tak, to chyba ten adres.
LOL.
Ja nie mogę, co to jest się dzieje?
Yy,
E, a, ha, halo?
tutaj stoi pan jakiś.
Dzień dobry. Czy panowie są tutaj od e, z powołania?
Yy, dzień dobry.
To panu przyszedł tutaj list, tak?
Tak. Ej, Szymek!
Mm, Dzień dobry.
Yy,
Zatem zapraszam tutaj do mnie, żołnierze.
Sz, Szymek, zapomniałem tego listu.
Do mnie, żołnierze,
yy, ja
E,
nie stać tam.
te, też, trudno.
oj, ej, dobrze, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Macie trzydzieści sekund, żeby się przebrać w strój żołnierski.
E, e, co?
Eee, gdzie, a gdzie, gdzie, co?
Co? Tak szybko? E, tutaj, tutaj nie ma.
Yy,
E, namiot nie... Ej, czekaj, kibelek tutaj jest.
tutaj przy łazienkach jest, stary.
Kibelek, kibelek, kibelek. O, czekaj, o.
Nawet, nawet przebieram się.
O, zamknąłem się.
Już.
dziesięć,
Szybko, szybko idziesz?
O nie, o nie, biegnij, biegnij.
dziewięć, osiem,
Stary, dawaj, dawaj.
O, ja nie mogę.
siedem, sześć,
Ale co oni tutaj robią?
Nie wiem.
pięć, cztery, trzy,
Już jestem, jestem.
Trzy.
dwa, jeden. Do szeregu, żołnierze! Co się spóźniłeś?
U, u.
Y, zdążyłem idealnie na czas, panie generale.
Czemu się spóźniłeś? Co sobie wyobrażasz? Do szeregu równo, równo.
Y.
Co ty stoisz jak kutek?
Sze szeregowy minionek się melduje.
Połamaniec. Zacznijmy od tego. Wszyscy tutaj zostaliście wezwani do waszej obowiązkowej służby wojskowej. Witam was jako główny generał na tej oto placówce zwanej poligonem wojskowym. Na razie omówmy sobie zasady, co tutaj w ogóle macie robić i jak macie się zachowywać. Na samym początku. Tutaj panuje pełne podporządkowanie się władzom, czyli mnie. Ja jestem tutaj... Co ty powiedziałeś?
O, mucha, mucha, mu... O!
Zamknij się!
<laughs> A nic nie mówię, panie generale.
O, fu. Ja nie przepraszam, bo ja mam uczulenie na muchy i akurat tutaj przeleciała.
Macie całkowicie się... Nie obchodzi mnie to. Jeszcze raz się odezwiesz, a dostaniesz tym kijem po tyłku.
Panie generale!
Od... Ja tutaj mówię wam, co macie robić. Ja tutaj rządzę. Jestem tutaj wszystkim i, i waszym życiem teraz. Tutaj nie ma miejsca dla słabych. Tutaj nie ma miejsca dla, dla uczuć i dla jakichś słabości.
To czemu pan się tutaj znajduje?
Nie obchodzi mnie to. Jesteście tutaj, bo jesteście. Jak ci się nie podoba, to dostaniesz karę i chłostę i każę cię wychłostać i wywalić za ten mur.
Może pan się tak do mnie nie zbliżać? Bo ja,
Nie obchodzi mnie to.
Proszę zacho...
Macie jakiś
Proszę
ja nie czuję...
problem?
odstęp zachować.
Macie? Liczę do dziesięciu i macie być cicho. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Proszę pana.
Siema!
dziewięć, dziesięć. Macie być podporządkowani, od teraz stajecie się jednostką bez imień, macie swoje identyfikatory i macie robić wszystko, co jest wam kazane.
Y
Powtarzam, wszystko.
to mamy do siebie mówić ej, czy ej ty, czy jak?
Wszystko.
Bo jak nie
Czy
Zamknij się.
mamy imion, to...
zero jeden dwa trzy cztery pięć sześć zero?
Zamknij się.
Który mamy?
Ale no...
Zamknij się.
No ale to jest problem, bo nie wiem, bo ja teraz chcę rozmawiać z moim kumplem.
Zamknij się. Nie obchodzi mnie to. Jakoś do się...
No i rak, bo patrz, ja ci teraz pokazuję palcami, rozumiesz?
No.
Ła, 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 e.
O. <laughs>
Proszę pana. Pan się odzywa niepytany, rozumiesz? Odzywasz się niepytany.
Ale ja pokazywałem tylko ruch panu...
Odzywasz się niepytany, pompujemy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz.
Jak to pompuj? Nie. A do ilu?
Ty chcesz do niego dołączyć? To bądź cicho.
Nie, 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 nie chcę.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Stop leżeć!
No leżę cały czas.
Nie odzywaj się. Macie teraz czas na przebranie się oraz ogarnięcie waszych łóżek. Jeżeli będą jakiekolwiek problemy, osobiście was ukażę i dostaniecie kijem tak, że, będzie, że wasz naskórek przyjmie barwę czerwoną. Rozumiecie to? Rozumiesz?
E.
Rozumiesz? Coś tak gapisz, rozumiesz? Czy, czy powiedziałem, żebyś czołgał się? A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Nadepnął pan na mnie. Ła, ła.
Będziesz miał śniolce, że hej.
Ła.
Odmaszerować, żołnierze! Powstań, odmaszerować.
Hop, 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 hop.
Ja.
Ja nie mogę, ale on jest dziwny.
Mega dziwny stary. O!
Ja, jeszcze tutaj idzie, idzie, idzie tu, idzie tu.
Co wy powiedzieliście?
Że dzisiaj jest dziwny
Nic, panie generale.
Zamknij się!
dzień, panie generale.
Uwielbiam wojsko, wojsko to moje życie.
Mhm.
O.
O, zobaczcie.
I ciebie już lubię, kolego, i ciebie już lubię. Jak tak dalej pójdzie, może się nie ukaże.
O, dziękuję.
Ej, nie mam plecaka. O, już mam plecak, ale subcio.
O lol, patrzcie.
Ale kozak.
Widzisz, patrz!
Ale ko... Co, ale super plecak.
Trochę, trochę słabszy niż mój plecak Supreme, ale niech będzie, stary.
No tak, super.
No a czego tu oczekujesz od wojska?
Patrz, ja też mam taki. Patrz, też mam taki.
E, przynajmniej oczekuję spoko traktowania, a mnie tutaj biją, deptał mnie.
No, biją, biją.
Naprawdę, no. E, tak w ogóle, e, to ja jestem Ge- Geralt, a...
Trochę się boję, Szymek. O, o.
Co wy odwalacie?
Y
Zostaw ten pistolet!
Proszę pana.
Czy było pozwolenie na trzymanie broni? Na wzięcie broni?
y nie, nie, nie.
Powiedziałem, odłóż tam, gdzie był.
Haha! Ręce do góry!
Kolego, my się chyba nie rozumiemy.
<laughs> To jest generał.
Czy w tym momencie celujesz do swojego dowódcy?
Ręce do góry, panie generale. Będę strzelał.
Celujesz do swojego dowódcy, gnoju.
Nie celuję pod, pod dowódcę.
Szymek, one nie są naładowane.
To się źle skończy. Dobra, kolego, idziesz ze mną, idziesz ze mną, masz iść ze mną teraz.
Proszę pana, to był prank. To był prank. Nie muszę iść z panem, to był prank. Sprankowany!
Gościu, jak ty się bawisz w Marcina Dubiela, to dostaniesz takim, takim kijem ode mnie zaraz. To dostaniecie wszyscy, ale to wszyscy ode mnie. A ty zwłaszcza w to jedno oko nie będziesz nic widział.
Ale czemu pan mnie dyskryminuje, bo mam jedno oko? Tak nie wolno.
Dokładnie, proszę pana.
Nie wolno.
Ogarnijcie się, przyjdę tutaj niebawem i macie być gotowi.
Ej, dobra, gramy w grę?
Dobra, a słuchajcie, słuchajcie, musimy się najpierw poznać, więc jestem Geralt, to jest y, Tomek, a wy jak macie na imię?
A, dobra.
Łupcio.
Łup?
Łupcio. Miło mi, łupcio.
Takie głupie imię, jak Łupcio?
Czemu ci ktoś nazywał Łupcio, stary?
Fuck, jak to brzmi.
Rodzice mnie nie kochali.
Oj, biedny łupcio.
Co? A może właśnie kochali za mocno?
Oj, chyba tak. Łupa, łupa ci dawali.
Chyba tak. A ty, zielonooki, jak się nazywasz?
E, Ja, ja, ja się nazywam Marcin.
O,
Marcin?
Tak,
no to...
O, to może ty jesteś akurat Marcin Dubiel.
Marcin. Nie, no co ty.
O, tak sobie poprankujesz trochę.
To ja usłyszałem?
Ludzie mnie z nim ko-
No.
Marcin Dubiel?
Marcin Dubiel to jest nasz kolega tutaj.
Prank? Kto to powiedział?
Ni, nie, nikt...
Ty, bo ziel-, zielonoki kolega ma na imię Marcin i się nazywa Dubiel.
Tak.
Jeszcze raz usłysz, usłyszę słowo dubiel albo prank. Nie ręczę za siebie. I wtedy złamię wszystkie zasady, ale przynajmniej dostaniecie tak, że zapamiętacie mnie do swojego końca swojego życia, które właśnie się skróci.
Oj. Słuchajcie, chyba Marcin D. był chyba w wojsku i ma złe wspomnienia, co nie?
Chyba tak.
Dobra, słuchajcie, ja proponuję zrobić pranka potem. <clears throat> Znaczy P potem. Dobra, słuchajcie, żeby się tak trochę, y, jak to się mówi, poznać i w ogóle, to pograjmy w jakąś grę i, i można pograć jakieś krzesełka i tak dalej, ale ja mam lepszy pomysł, słuchajcie. Otóż gramy w to, co widzę, ale wersję z generałem, czyli musimy jakby znaleźć jakieś inne słowo na generała, okej? Jakieś przezwisko,
A, to czaję.
Synonimy takie.
takie, to jest przezwisko, no tak można.
A, dobra, przezwisko, dobra.
Czyli zaczynamy, czyli tak, generał, to, y, to ja zacznę, wąsik.
Okej.
Okej.
<laughs> Dobra.
Okay. Generał... E, Burak.
Y, generał miły pan.
Generał I Q podeszwy od buta.
Tak.
Y, generał
Ge-
A.
y, super człowiek.
generał... Y, bardzo go szanujemy.
Generał, generał ulubiony pan mojej mamy.
<laughs> Co?
Y, no, że, bo zawsze, zawsze ulubiony nauczycieli miała jakiś.
Czym? Co?
Y, co?
A, co?
Jeszcze raz usłyszę słowo generał, nie będąc pytanym. Dostaniecie po...
Ale my nie rozmawialiśmy, nie jest pan jedynym generałem.
Właśnie, jest dużo
Od
My rozmawia...
generałów w wojsku.
teraz jestem jedynym generałem i tylko...
My rozmawialiśmy o generale sił y, morskich, generale sił lądowych.
Ja nim jestem, jestem wszystkim tutaj, rozumiesz?
Y, powietrznych.
To jest moje, to jest mój poligon, ja tutaj rządzę i nie obchodzi mnie to. M- łamię tutaj zasady, robię tutaj co chcę.
A porobimy coś właśnie, panie generale jedyny?
Za mną powiedziałem, nie
O.
Raz,
skaczemy, idziemy.
No, raz, trzy.
dwa, trzy.
Raz,
Raz.
Nie skaczemy!
dwa, trzy. Lewa.
Co ja do ciebie mówię?
O.
Nie słyszysz mnie?
Ale proszę pana, ja mam złamaną kostkę, ja muszę skakać.
Nie obchodzi mnie, to, to, to złamię ci drugą i będziesz kurde leżał susłem tam i generalnie wyrzucę cię za ogrodzenie.
Panie generale, ktoś został w namiocie.
Nie obchodzi mnie to. To jego problem, dostanie chłostę ode mnie, idziemy za mną.
Nie jesteś pierwszy.
O, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Ra, gdzie mamy?
Raz, dwa, trzy.
A, tu. Raz, dwa, i raz, dwa, trzy. Banany. Raz, dwa.
A więc zacznijmy od naszych wehikułów. Nazywamy je tak, gdy prowa-
To są samochody, proszę pana.
Tak.
Jeszcze raz, jeszcze raz mi napomnisz, a osobiście takim samochodem przyjadę po twojej twarzy. A więc tutaj mamy samochody, którymi
Ale mają fajne kratki z przodu.
Wygląda jak samochód mojego taty.
No, takie jeepowe.
generalnie te samochody służą do wiezienia w wojsku po cywilu. Generalnie, jeżeli musimy przewieźć siły zbrojne przez miasto, to wieziemy je właśnie takimi samochodami. Tutaj mamy level wyżej. Tu jest pojazd opancerzony, który służy już do transportu, do transportu e, was, czyli żołnierzy, generalnie po polu walki.
Uuu.
I nie wchodzić do środka, nie pozwoliłem.
Wygląda jak jeżdżąca piramida.
Można wsiąść?
Cześć!
Nie można wsiąść bez szkolenia, które będzie później przeprowadzone.
O! Cześć, chłopaki!
Ej, jednooki, lepiej zejdź stamtąd.
Cześć! O!
Co ty tam robisz?
Nic!
Ej, czemu nie działają te przyciski?
Masz ostatnią szansę. Dalej, idziemy, idziemy dalej.
O!
Idziemy dalej, powiedziałem. Idziemy
O!
Ej, jedno...
dalej. Wyjść stąd, żołnierze, rozkazuję ci stąd wyjść.
Przecież jestem tutaj z tyłu.
A!
O!
Żołnierze, macie wyjść.
Uważaj! O.
Wy, wyszliśmy.
Tutaj mamy jeszcze level wyżej, to są czołgi opancerzone, czyli nasza główna siła zbrojna.
Mmm.
Te, tymi pojazdami poruszają się w pełni wykwalifikowani żołnierze, którzy będą toczyć wojnę o nasz kraj. E, tutaj mamy kilka takich...
Szymek! To jest przycisk! Mogę kliknąć?
Kliknij go, kliknij, no!
Klikam! O, kliknąłem!
Co wy robicie? Nie! Ludzie, nie klikajcie nic!
O! Co się stało?
O nie!
Tam wybuchło chyba.
O kurde.
Co? Yy, yy, yy,
Yy... Ups. Proszę pana, to wystrzy.
Moi drodzy, przerąbaliście sobie gnoje na amen. Idziemy za mną, idziecie za mną, macie karną, karny bieg przez przeszkody.
yy.
Który, osoba, która wygry, przegra, dostanie ode mnie po kiju w twarz kilka razy.
Ale
Idziemy za mną.
O nie!
dlaczego to było odpalone?
Dlaczego było załadowane?
A czy ja pozwoliłem tam wejść? A czy ja pozwoliłem w ogóle dotykać czegokolwiek?
A czemu się tutaj leją wodą?
Można się wykąpać pierw?
Jesteście szczurami, rozdepczę was, jesteście jak szczury,
A.
O, patrzcie, chłopaki,
jesteście jak myszy.
O lol, można tutaj grać w Battlefielda.
komputery, będziemy mogli sobie pograć! Ale super!
Czy ja...
Wow.
E, e, to znaczy... E, co, proszę
A
Za mną,
pana?
macie C S G O?
żołnierze za mną, za mną, za
I,
No.
mną, za mną,
o, chyba nie mają C S a.
No.
za mną.
O, co to?
Ustawić się w szeregu przede mną, w szeregu zbiórka do mnie, przodem, przodem do mnie w
Idziemy na plażę?
O!
szeregu zbiórka.
O!
Nie skakać, ja pozwoliłem skakać. Na mój znak startujecie i ostatnia osoba będzie miała do czynienia ze mną. I
A pierwsza?
pierwsza, pierwsza, pierwszą oszczędzę.
A.
Co widzicie,
A.
A drugą?
kiedy patrzycie mi w oczy? Bo ja, gdy patrzę...
E, pana nos. E, to znaczy...
Wąsa.
Moje odbicie.
<laughs> To znaczy...
Powiedziałeś? A gdy ja patrzę w twoje oczy, widzę przyszłą śmierć i to niedługą śmierć.
A wie pan co widzę, jak patrzę pana w oczy?
W przeciągu godziny.
Czarne oczy.
<laughs> Czarne...
Widzę.
Ja widzę czarne oczy twoje...
Zamknij się.
Czarne oczy.
Możemy już biec?
Trzy, dwa, jeden.
Uh!
Czy ja powiedziałem start?
A!
Czy ja powiedziałem start?
A! Nie, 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 nie.
O.
Co ty zrobiłeś?
O, kto tam pobiegł? Ej.
E, jak to? Pan mówił trzy, dwa, jeden, to już był...
Czy ja powiedziałem start?
Y,
Ja cały czas
O, za to, mój
a czy ja
tutaj stałem.
drogi.
biegłem w ogóle?
Ja się nawet nie ruszyłem.
Oj, za to to ty dostaniesz.
Ja proszę, ja proszę
Oj, chyba nie
Leżeć, połóż
pana w ogóle
pompki.
się, połóż się, połóż się, masz się położyć.
nie biegłem. Proszę pana, nie będę się nigdzie kładł, ponieważ panu się wydaje.
Leżeć. Wydaję ci rozkaz, żołnierzu. Masz, a masz, a masz, a masz.
Au! Ej, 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 no i raz!
Żryj, żryj, a masz, a masz, a masz.
Ej, nie bij, niech pan go nie bije, proszę.
Nie, proszę pana.
Jeszcze raz, a
Panie Wąsik, pan rozwalił
Ale to nie
dostaniesz na swój.
mur!
była moja wina, że pan nie umie mówić start!
Trzy, dwa, jeden, start.
Panie Wąsik, pan mur zostawił.
Biegniemy! O, e, e, o, ktoś mi wyprzedza. O, do wody, ała, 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 ała.
Oj, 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 oj. Dobra, już.
Biegnę, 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 biegnę.
Nie!
Jestem!
Nie!
Dobrze, jestem!
Upiekło ci się.
O kurczę.
O, o,
E,
O, o.
o, e, e, e,
proszę pana, bo ja chyba wypadłem poza.
Eee, co?
E, zbyt się rozpędziłem.
e. Co się stało?
On przegrał!
On przegrał, proszę pana.
Byłem dalej niż ty.
Tak. Nie.
To prawda, sprawiedliwości musi stać się zadość.
Guciągu.
On ma rację, on był przed tobą. Sam tor wykonał wcześniej.
Nie.
Chodź tu, młody żołnierzu.
O, dziękuję.
Dobra robota, spisałeś się bardzo dobrze.
Co? Przecież on
Gratuluję.
Co? Przecież, przecież on przeskoczył!
wyleciał poza tor w ogóle.
Zamknij się, nie obchodzi mnie, co chcesz mi powiedzieć. Dobrze. Gdzie jest ten, co był ostatni?
Nie!
Tam.
Leżeć! Kładź się!
O nie, kijaszek.
Kładź się!
Kładź się, Guciąg.
Połóż się! Połóż się! Połóż się!
No i
Będzie
Połóż się!
no i
kijaszek.
Połóż się!
no i Ćwiczymy sztukę kamuflażu.
No.
Leż!
Tak ci.
A masz! A masz! A masz! A masz!
O, o.
A masz! A masz! A masz!
Aj, to, aj.
Za mną!
O, znalazł nas chyba.
Wyjdź z tej dziury. Widzisz, tak ci biłem, że aż zrobiłeś dziurę.
Chyba nie.
Będziesz się łatał po godzinach. Jutro o szóstej rano budzę cię, musztra i łatasz tą dziurę. Idziemy za mną, odmaszeruj i...
Ale dlaczego?
Śmierdzicie po prostu jakąś stęchlizną, jak jakaś, jakaś, jakiś po prostu, jak padlina.
E, do kogo pan mówi, bo my, nas nie widać w
Do was wszystkich.
My jesteśmy kwiatkami.
krzakach.
To chyba nie działa.
E,
E,
Kwiatkiem to ty zaraz będziesz, jak twoje prochy wysypię do ziemi i się
właśnie.
o nie.
E, panie
rozłożą.
E, e.
generale, melduję, że przed chwilą rzuciliśmy sztukę kamuflażu i udała się tak, że mówił pan do kwiatów.
Tak, popieram.
Ty, kwiatku. Ja, ja już przez całe pięćdziesiąt lat służę w wojsku.
Panie generale, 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 panie
Jak jeszcze, jak jeszcze robiłeś pieluchy, służyłem w wojsku i miałem mnóstwo takich
To pan ma teraz co?
generale, panie generale, panie generale, panie generale, siusiu mi się
kiciusiów jak ty. Miałem mnóstwo takich kiciusiów jak ty. Zamknij się.
Panie generale, toaleta.
chce! Toaleta, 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 to...
Przez całą moją karierę miałem mnóstwo takich kiciusiów jak wy i każdego kiciusia niszczyłem samemu. Jeszcze raz takie kiciusie podskoczą mi, a was zniszczę w pierwszej kolejności.
O nie, nie zamknąłem!
Panie generale, on uciekł.
Śmierdzicie, do toalety, idźcie się wykąpać, za mną. Wykąpać się.
O.
Idziemy wykąpać się. Za mną, powtarzam, za mną wykąpać się. Idziemy za mną. Gdzie wy jesteście? Gdzie poleźliście?
Ja się kąpię.
Ja jestem w kibelku! O, dobra.
Idziecie teraz się wykąpać. Stańcie tutaj i macie się kąpać, bo śmierdzicie po prostu jak jakiś gnój.
Dobrze. Ach, to muszę plecak mój położyć. Momencik.
Ah.
O. Okej. A to tak w ubraniu?
Czy ja powiedziałem, że macie się rozbierać? Oczywiście, że w ubraniu.
O.
O! Panie wesoły
Co?
Ty co tutaj stoisz?
kas.
Ej, powiem wam, że całkiem przyjemnie.
Cześć! Cze no
Super.
Właź tu.
taka w... Nawet w tym ubraniu daje radę. Gorąco dzisiaj jest, więc... A czemu wy w plecakach?
A ty co?
A nie, nie w plecakach.
Co ty, dlaczego nie wchodzisz tam?
E, ja nie patrzę!
Ja się rozebrałem.
O nie.
Fuj!
Fuj.
Koniec, wyjść. Wyjść stąd.
Łe, fuj.
Wyjść stąd.
Oj, dobra, wzięty. O!
Ach.
Och, jak dobrze. Panie generale, kiedy będzie coś do jedzenia?
Dobra. Ty myślisz o jedzeniu.
No, głodny jestem.
To jest teraz twoje najwi- najmniejsze zmartwienie, jedzenie.
Panie generale, niech pan zainwestuje w tiktaki, bo panu jedzie.
Śmierć z głodu będzie tą najprzyjemniejszą. A więc żołnierze, odmaszerować z pryszniców, macie chwilę, powtarzam chwilę czasu wolnego dla siebie.
Dobrze.
A ja idę zjeść sobie coś smacznego i napić się coli.
Mhm.
Dobrze.
O.
Co robimy?
A.
Jak chcesz się stąd wydostać?
Zastanawialiście się, co jest w tych beczkach?
Nie.
Tutaj akurat coś jest pełnego, ale patrzcie, tutaj są
Co to jest?
A tutaj?
jakieś skrzynki.
<gasps> Ej, chłopaki!
Co tutaj jest?
Spójrz tutaj.
Patrz, dynamit! Ej!
Ja też mam. Ej, robimy pranka?
Też masz? Dalej! Słuchajcie, super pomysł, bo się tak mega denerwuje, więc y, może zróbmy, bo to jest śmieszne, jak on się denerwuje, zróbmy takiego pranka, że wysadzimy częściowo to i on będzie wtedy taki haha.
A, a może to jest po prostu ten, sztuczne?
Może tak,
Nie no,
A on się nie
może
nie wydaje mi się,
zdenerwuje?
przetestujmy to.
że są takie skrzynie te.
Ej, chodź, chodź.
Słuchajcie, trzymajcie to też, chłopaki, ja tutaj dam chłopakom.
Chodźcie. Rozłóżcie. Ja, ja...
Tutaj jeszcze, o, o.
Daj mi trochę.
Ja bym, ja bym dał tutaj trochę.
Ja mam jeden.
O tak, takie, o.
O, patrzcie, tutaj. Patrzcie, kibel jakby wysadził. O nie, o nie!
O, co ty zrobiłeś?
O stary, szybko! O nie, szybko, kładźcie, kładźcie,
Co się tutaj dzieje?
O, oj, uciekaj, uciekaj!
kładźcie go, kładźcie!
O, o, o.
Dubiele!
Chłopaki!
Eee.
On, on jest zły!
Nie, on jest zły!
On jest zły!
On jest zły! On ma zadyszkę! Co on robi?
Wydalam was, gnoje, z tej służby.
Aaaa!
Idźcie precz won stąd, albo dostaniecie zaraz.
Zwiewaj! Uciekaj, uciekaj! Panie generale, do
Wsiadaj do tego auta!
Siadajcie!
Wsiadajcie do
zobaczenia!
Uciekamy!
auta! No i raz! Wsiadaj do auta, zostań!
Papa! Biegnę, biegnę!
Wsiadaj do auta!
Siadaj!
Uciekamy! Ja nie mogę, ale przygoda, co?
Mhm.
No.
No, dokładnie.
<laughs> Trochę, tylko szkoda, że się tak zdenerwował, że nas wywalił, bo w sumie bym tam jeszcze spędził trochę czasu i porobił sobie,
Masakra.
Fajne, no, takie wojsko i w ogóle.
zagrał. No.
Dobra, to my chłopaki już jesteśmy.
No, i
No, no.
To wasz dom?
będziemy lecieć.
Y no, a co?
No.
Y ale zamknięty akurat.
Yy, możecie...
Y cześć. <laughs>
No. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia,
Eluwa.
Cześć.
elo, pa
No do
Cześć.
pa.
zobaczenia na kolejnym jakimś wyjeździe.
No, pa pa.
No pa.
Ale się zmęczyłem, stary, ja nie mogę.
Dokładnie, stary.
Ja idę się szybko przebrać, wiesz, do łazienki i myślę, że skończymy tego vloga z wyjazdu.
Ta. Może już teraz skończmy.
Nie, to za chwilę, moment, ja bym się tylko przebrał chyba, wiesz?
Mhm.
Szymek, jestem już.
Nie, a, no to ja też się przebrałem już.
O, ale dobrze jest w końcu. Ej, ale plecak zostawiłem cały czas. O, będę miał pamiątkę.
O lol.
Ale super. Dobra. Ogólnie to dziękujemy za to, że oglądaliście tego vloga z wyjazdu w sumie do, na wojsko. Mamy nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie, żeby zostawić jedno, każda łapka w górę to jest jeden dolar. No i nie zapomnijcie zasubskrybować oczywiście tutaj yy, nas i zostawi, zostawić łapkę w górę, bo, bo trzeba. Co nie, Szymek?
Dokładnie.
No, a my dziękujemy, że oglądacie, trzymajcie się i do zobaczenia.
Pa, pa!
Cześć!